Jesteś w stanie bez okularów?
Będę wyglądał jak cymbał.
Nice.
Zrobiłem flipa, no i co? I prawie jakbym skoczył z balkonu. Wszedłem w nieruchomości, a teraz? No, teraz jestem w dupie.
Jak ja się przewrócę albo co, to ja się za swoje przewrócę. W ogóle wszystko to jest wielki chuj.
Kupiłem za 500 koła mieszkanie, włożyłem 150, wystawiłem za 850. Dlaczego? No bo kurwa przeczytałem przecież pół e-booka, obejrzałem 3 TikToki o flippingu. No ale co, no nie znam rynku, nie znam lokalizacji, nie wiem, jak to się robi, ale za to znam się na płytkach. Bo jak coś przecież wygląda jak showroom w Castoramie, no to na pewno musi się dobrze sprzedać. Tylko że problem polega na tym, że klient szuka wartości, a nie brokatu. Ale spoko, jeszcze chwilę potrzymam, jak się nie sprzeda, to się wynajmie, jak się nie wynajmie, no to nie wiem, zostawię dzieciom. Razem z kredytem, no ale w sumie, czy muszę o tym wiedzieć? Wiecie, flip to nie jest program dekoratorski, to jest chłodne wyliczenie, to jest Excel i porządne negocjacje. A nie, bo pani Halinka powiedziała, że jak się błyszczy, to jest fajnie.